Witam w kolejnym odcinku z cyklu Auto Krytyk Short. Jaki silnik wybrać? Tym razem Fiat Tipo drugiej generacji, czyli auto produkowane gdzieś tam od 2015 roku. Tutaj najpopularniejsze są silniki 1.4, 16-zaworowy, 95-konny, aczkolwiek ma on swoje wady. Z instalacją gazową dosyć szybko siada głowica. Ja bym raczej polecał silnik 1.4 T-Jet oraz 1.6 e-Torque o mocy 110 koni. Także ten nowszy silnik 1.0 T3, omawiany przeze mnie gdzieś tam na kanale 100-konny z bezpośrednim wtryskiem, będą lepszym wyborem. W przypadku diesli polecałbym silnik 1.6 Multijet. Ma on lepsze opinie od mniejszego 1.3 Multijet, aczkolwiek tutaj też wszystko zależy od eksploatacji, przebiegu poprzednich właścicieli. Także z benzyniaków 1.4 T-Jet, 1.6 e-Torque, ewentualnie 1.0 T3, ten najnowszy, a raczej odradzam silnik 1.4 Starjet 95-konny. W przypadku diesli 1.6 Multijet będzie to także dosyć dobry wybór. Także to było na tyle w takim krótkim odcinku. Pozdrawiam, do usłyszenia następnego odcinka. Subskrybujcie kanał Auto Krytyk.